Hej, cześć, witajcie, ja jestem Laurius i dzisiaj jesteśmy na hivemc, na trybie Gravity i na tak zwanym dropperem. No i polega to na tym, że e, jakby to powiedzieć, to jest idealny przykład. Spadamy, no i musimy omijać bloki, by trafić do wody. I na tym to polega. To jest też jeden z moich e, no, bardziej lubianych trybów w ogółem Minecrafcie. Lubię to, jestem w tym dobry, podoba mi się, to jest lepszy niż Skelly. E, no. I e, ogółem jest spoko. Więc e, właśnie już za chwilę tu powinny być ludziki, które powinny... E, bo im więcej ludzików, tym szybciej się Gravity włącza. Więc e, ogółem no. O, właśnie się zaczyna. Za trzy sekundy. Czyli ludziki przyszły, e, czyli moi przeciwnicy. No i polega to na tym, że muszę wlecieć do wody. Tylko że te, te, te tu matoły mi przeszkadzają w tym. Po prostu mam wlecieć tu? A, wiedziałem, że nie. Wiedziałem, że nie. Wiedziałem, że nie. Dobra, to byłoby za łatwe. To się wytnie. To się wytnie. Dobra, jestem. Albo się nie wytnie. Ja wiem, zobaczę. Stage. A, dobra, to już. To było szkło. Właśnie to też jest takie, no nie najfajniejsze, że tu zawsze się pojawia jakieś randomowe szkło, które ci, no, przeszkadza w grze. No i takie marzenie to bycie top pięć. Bo top pięć to już... A, już to skończył. Bo top pięć to jest takie, no to jest taka, no, fajne miejsce. No i chciałbym być top pięć. Okej. Woda. Mówiłem, że jestem dobry w to, <laughs> ponieważ e, potrafię znaleźć szybko wodę. Ale na pewno nie w tym pierwszym levelu, co był. A na przykład tutaj daję sobie radę i jestem trzeci. E, to trwa dwie minuty i ja jestem już trzeci. Dobra. Widzimy się na następnej arenie, w następnym meczu. Zauważyłem, że ludzie e, chcą głosować na jak naj, jak na, na jak naj, najłatwiejsze mapy i to trochę jest takie, no mech, ponieważ też zawsze fajnie jest trochę tam jest woda. No, lepiej jest się pobawić i no, a nie tak jak no ci ludzie. Więc jeżeli e, gracie Gravity, to pamiętajcie, bierzcie cięższe mapy, bo im ciężej, tym fajniej, tym lepsza zabawa. No. Myślę, że wszystko dobrze powiedziałem. Tam.
Water here. Or not. Water here. trzy, dwa, jeden jestem. Gdzie portal? Portal jest tam. Jest tu dużo portali. Biegnę do tego. Już ludzie kończą, kończą z tej grze trzecie. To jest w miarę łatwa mapa. Dokładnie. Bo to, bo to trzeba dochodzić tylko prawo-lewo. Ale to już nie ma łatwej mapy. Dokładnie. Chociaż te wszystkie mapy są łatwe, ponieważ ludzie nie wiedzą, że to jest dobra zabawa. I sobie, no, dają najłatwiejsze, zamiast też trochę pomęczyć się. I to takie mech, więc jeżeli naprawdę gracie Gravity, to no, bierzcie sobie cięższe mapy, żebyście no, mieli większy fans. Tak dla nie, że o, jak ja dobry, samo łatwo przeszedłem. To bo takie nie jest e, najfajniejsze. Kogoś nie mówiłem, żebra żebrania nie robiłem. E, pamiętajcie o tym, że, żeby, żeby dać lajka. O, Jezu, serio. Pamiętajcie o tym, żeby dać lajka, ponieważ wracam z daily contentem. E, wracam. Nigdy nie było u mnie daily contentu na kanale. No ale już jest, więc no. Trzeci. Więc jeżeli nie chcecie ominąć żadnego fajnego filmu, bo ja robię tylko fajne filmy, to pamiętajcie o zaznaczeniu dzwoneczka, o zostawieniu lajka, bo to motywuje, no i suba. Eee, Zebranie to na tyle. Widzimy się w następnej grze, ponieważ jest to cztery, są tylko cztery minuty nagrania, a ja chcę dobić do dziesięciu i nie chodzi mi o pieniądze. Po prostu do dziesięciu chcę dobić. Tutaj zauważyłem, że jest taka fajna mapa, gdzie są same trudne. I ja to chcę. Bo to może być fajne. Eee, no i mam nadzieję, że też ludzie na to zagłosują, no bo no. Lepiej się tak czasami pomęczyć, żeby była dobra zabawa. Tak mi się wydaje. O, więc co? O, dobrze! Ludzie na to głosują. Super, tak ma być. Eee, czy tam się da to skoczyć? Da się, tylko że nie potrafię. Kolejna mapa, kolejne zmagania, kolejna gra, kolejne zmagania moje z, i z tą grą i upadki. Bym to przeszedł, gdyby nie ten czas. I są same ciężkie. Super. Mi się to już podoba, tylko najgorsze jest to, że na początku zawsze widać tych, tych, mm, tych ludzi, tych, mm, i to nie jest fajne. Bo, e, no, przeszkadzają. No, to jest ciężkie, to to jest łatwe. Easy. Difficult hard. Okej, wygrała ta najcięższa kompilacja map. Też jest łatwe, albo to ja jestem po prostu taki świetny. To prawdopodobnie to drugie. Albo to pierwsze. To i to. Może, dobra. To już nie będzie takie łatwe, bo tam widzę, że chyba na środku jest szkło. I chyba będę zmuszona robić szybkie cięcie, ponieważ mój pies się odpala. Albo po prostu zmutuję na chwilę, na majku. So, do zobaczenia za chwilę, do usłyszenia.
I'm back, więc jak zauważyliście, mój pies się dalej nie uciszył i jestem pierwszy w najcięższych mapach. I myślę, że teraz będzie mnie czekało długie cięcie, żeby tego pchlarza e, uciszyć, ponieważ no nie daje mi spokoju. Okej, pies uciszony. E, jesteśmy na kolejnej arenie. Nie, zagło- nie zdążę zagłosować. Co wygrało? Wygrało takie, takie fajne wygrało. No, średnio ciężkie, ale no fajne. E, dobra. Tutaj e, trzeba lecieć. Here. Nie, bo tu jest szkło. Dobra, trzeba lecieć here. Dokładnie tutaj. Do tej wody. I trzeba iść do, do tego portalu. Łatwa mapa, tego to szkło jest takie mylące. Samolociki, czyli e, łatwa mapa pod względem poziomu trudności. Portal jest tam. Więc muszę tam iść szybko. Fast, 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 okej. Kolejna mapa. To jest też łatwa. Mi się wydaje, że to jest obniżona grawitacja. Że to jest jump boost. Może mi się tego wydawać. Eee, tutaj nie wiedziałem, gdzie jest woda. Idealnie wiem, więc e, no wszystko przez to, że nie, wiedziałem, że nie widziałem wody. Eee, Okej. Tutaj oni już kończą. Trzeciego, dobra. Shaker. Body maker. Dobra. To jest woda, to proste. Że jestem świetny. Ludzie kończą, dobra, ludzie już skończyli mapę. Wszystko. Więc ja chcę być ten drugi i ciężka mapa. U, Gwiezdne Wojny. Właśnie, e, niedawno były Gwiezdne Wojny, więc jeżeli e, byliście, to możecie też dać znać w komentarzach, bo ja byłem i powiem, że mi się film podobał. Piąty jestem. Super. Nie ma dziesięć minut, e, więc widzimy się na kolejnej mapie, arenie. Jestem już na kolejnej arence, zagłosowałem na takie, no, średnio trudne, czwarty i piąty poziom jest ciężki, reszta jest reszta jest medium. Reszta jest medium. E, no i co? E, co chciałem powiedzieć? Nie wiem, czy mówiłem, ale właśnie renderuję, renderuję trzy filmy. Na odcinku z, z którego to było z Detrana mówiłem, że renderuję dwa filmy, a teraz mówię, że renderuję trzy filmy, ponieważ nagrywam, nagrywam to wszystko od razu po jednym skończonym odcinku. Więc właśnie mi się renderuje Speed Builders, które widzicie, które widzieliście piątego stycznia, Hole in the Wall, które widzieliście szóstego. No i e, renderuje mi się Defron, którego widzieliście siódmego, a teraz nagrywam odcinek na ósmego stycznia. Dobra, woda. Siup, gdzie portal? Tam portal. Biegnę do portalu. I ludzie będą przede mną na banek. Dokładnie. A ja też jestem tu. Dobra, skaczę. Tą mapę grałem chwilę temu, więc mniej więcej wiem co i jak tam jest portal w tym drzewku. Biegnę. Easy. Skok. E, I gdzie to jest? Tam jest woda. Lecę. Łatwe. A po prostu ja jestem świetny. Ale to chyba jest po prostu takie łatwe. Stage czwarty, czyli to już jest ciężka mapa, którą przechodzę za pierwszym razem. E, strasznie ciężka, no. I ostatnia mapa. Piąta. Szkło. Dobra, wiem, gdzie trzeba lecieć. Mniej więcej. Nie wiem. Stresuję się. Nie, jak nie będzie lecieć, to ja się stresuję. No, to szkło jest takie, takie niefajne, bo tu nic nie widać. To dosłownie nic nie widać, ale okej, już nie jestem. Ale to, ale już to jest, scam to jest. No, to jest po prostu scam. I nic nie widać. Ale czuję się właśnie w tym momencie oskamowany przez e, tego hivemc. Czuję się oskamowany. Tytuł to będzie tym razem nie drama z Mineplexem, ale drama z hivemc. To jest to... No tam nic nie widać, tam nie ma żadnej dziury, żeby tam wpaść. Ale to jest scam jeden wielki. Scamonidasy. No i teraz się widzimy pięć lat później, jak spadnę na dół. Już powinienem za chwilę lecieć, bo już za chwilę mnie to gówno, ta kubka puści, ta pajęczyna. No nie podoba mi się to, bo ludzie już kończą, a ja chcę być no, chociaż ten trzeci, dziesięć jedenaście minut odcinka. Puścisz mnie? Dziękuję. Dobra. Świetny film. dziesięciominutowy. Chyba zawsze było na podium, z tego co... To pięć. Z tego co zauważyłem. Dobra. Myślę, że to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja byłem Laurius. Pamiętajcie o subowaniu, dzwonkowaniu, lajkowaniu, ponieważ robię daily content. No i co? To tyle. Do widzenia, cześć. Pa, pa.